Czarno na białym. Agentura w naszym Sejmie głos zabiera nieuprzejmie. Choć widać, gdy prezes wstanie, że w błogosławionym stanie, agent na ten stan nie zważa. Prezesa ciężko obraża, gdy z Putinem w ramię w ramię stwierdza, że Antoni kłamie. A Antoni jak Antoni. Agenturze kota goni, zaś mądrzy Amerykanie wspierają go na ekranie i w poparcia tego ramach wykazują, że był zamach. A w zamachu tym zabito prawdę, sens i przyzwoitość. Wszystko widać, jak na dłoni. Zamachowcem jest Antoni.